Myślisz, że jest tutaj bezpiecznie? Zapytała Jessica, trzymając się kurczowo rękawa kurtki swojego chłopaka. Spokojnie, mała. Zawsze tutaj przychodzę, odparł nastolatek z dumą w głosie. Tylko tego by nam brakowało, aby ktoś nas nakrył, syknął drugi młodzieniec płci męskiej. Co wy tak sracie po gaciach? To są opuszczone koszary. Nikt tutaj nie chodzi. Obyś miał rację, Frank. Czteroosobowa grupa nastolatków wdrapała się po niewysokim wzniesieniu, a następnie przechodząc przez dziurę w ogrodzeniu przedostała się na teren niefunkcjonujących od wieków koszar wojskowych. Dobra, dawaj ten swój towar, rzucił jeden z chłopaków w kierunku Franka. Spokojnie, coś taki nadgorliwy. Nie wiesz, że damom się ustępuje? Patrzcie go, kurwa, jaki dżentelmen od siedmiu boleści! Żachnął się trzeci. Pozostali skomentowali to głupkowatym śmiechem. Frank wyjął z kieszeni paczkę po papierosach, w której ukrył kilka skrętów marihuany. Wyjął jednego i podarował swojej dziewczynie. Proszę, kochanie, oznajmił, przypalając jej koniec skręta. Dziewczyna zaciągnęła się głęboko, po czym powoli wypuściła ustami niewielki strumień dymu. I co? Zapytał anonimowy nastolatek. Jest moc? Oj, uwierz, jest. Zajebista faza. No to dawaj, maleńka, bo my też czekamy, odparł drugi towarzysz. Nie poganiaj mojej laski. Nie widzisz, że się delektuję? Warknął żartobliwie Frank. Dobra, żebyście nie mówili, że wujek Frank jest zły. Łapcie. Nastolatek rzucił paczkę w kierunku swojego przyjaciela, uprzednio wyjmując jednego skręta dla siebie. Gdy wszyscy podpalili już koniec bibułki, w którą owinęli susz marihuany, usiedli oparci o fragment betonowej ściany działowej między dwoma metalowymi kontenerami. Towar pierwsza klasa, rzucił nastolatek. Ba! Jak Frank coś załatwi, to nie ma chuja, słyszeliście? Przerwała im dziewczyna, w której głosie dało się słyszeć nieudawane zaniepokojenie. Chłopcy spojrzeli na nią, nie mając zielonego pojęcia, o co jej chodzi.
Co? Co mieliśmy słyszeć? Zapytał Frank. Szelest. Szelest? Ktoś chyba tutaj jest, przekonywała dziewczyna. Kochanie, ja wiem, że to dobry towar, ale nie wiedziałem, że tak niewiele ci trzeba do fazy. Po tych słowach cała trójka samców parsknęła gromkim śmiechem. Śmiechem, który odbił się echem w promieniu kilku metrów. Bardzo zabawne, naburmuszyła się dziewczyna. W tym momencie rozległ się brzęk siatki ogrodzeniowej. Jakby coś w nią uderzyło. Cała czwórka lekko podskoczyła, rozglądając się bacznie na boki. Teraz kurwa słyszeliście? Dziewczyna nie ukrywała zdenerwowania. Spokojnie, zaczął Frank, w którego głosie nie było słychać wcześniejszej pewności siebie. To pewnie tylko jakiś kundel, który szuka sobie żarcia. Nie wiem, czy to był kundel, odparł drugi z nastolatków. W tym momencie usłyszeli stłumione uderzenie za swoimi plecami. Wszyscy dynamicznie obrócili się za siebie, patrząc wprost na sylwetkę wysokiego mężczyzny w czarnym płaszczu, z cylindrem na głowie oraz białą maską na twarzy. Patrzyli prosto na mnie. Po chwili dostrzegli również duży nóż, którym powoli wycelowałem we Franka. Ty zostajesz, reszta wypierdalać, powiedziałem niskim głosem. Cała czwórka wpatrywała się we mnie kompletnie oniemiała. Przez moment zastanawiałem się, czy przypadkiem za mną nie stoi ktoś jeszcze. Nie wiem, kurwa, Hulk? Godzilla? Nawet delikatnie obróciłem głową, ale upewniwszy się, że jesteśmy sami, powtórzyłem swoje polecenie. Ogłuchliście od tej trawy? Ten zostaje, a wy wypierdalacie. Kim jesteś, frajerze? Rzucił Frank. Chyba dawno nie dostałeś w pierdol. O, patrzcie, kurwa, jaki wyszczekany. Myślałem, że będzie fajfusem jak Kevin Connolly, ale tamten był sam od początku, a ten nadal ma dwóch goryli i dziewczynę obok siebie. Chyba trzeba użyć innego zmiękczacza. Przełożyłem nóż do lewej dłoni, prawą zaś sięgnąłem za pasek, wyciągając zza niego Glocka 19. Broń, którą kupiliśmy z moją żoną na czarną godzinę i która służyła do tej pory za rozrywkę przy strzelaniu do puszek i butelek. Drugi raz nie powtórzę. Oznajmiam, celując gnatem w kierunku grupy smarkaczy.
Trójka podniosła się niepewnie, cofając się i nie spuszczając mnie przy tym z oka. Czego chcesz? Krzyknął Frank, któremu głos zaczął się łamać, wywołując na mym ciele pozytywny dreszcz. Zamknij mordę, a wy ruszcie się, zanim wam dupy odstrzelę. Obserwowałem, jak przyjaciele Franka uciekają za ogrodzenie. Upewniłem się, że są wystarczająco daleko, po czym chwyciłem zostawionego ze mną gnoja za kołnierz i zaciągnąłem za kontener, znikając tym samym z pola widzenia. Przycisnąłem go do ściany, przystawiając ostrze noża do jego szyi. Miałem teraz pewność, że kutas nie wykona żadnych głupich ruchów. Dobra, Frank, będę się streszczał, bowiem twoi ziomale zaraz zadzwonią po policję. Czego chcesz? Zamknij mordę i mnie nie wkurwiaj. Jak będę chciał posłuchać, co masz do powiedzenia, to cię poinformuję. A skoro nie informuję, to zamknij ten zawszony ryj. Jasne? Chłopak tylko pokiwał głową, trzęsąc się jak galareta. Nagle usłyszałem dziwny dźwięk. Miałem wrażenie, że ktoś tutaj jest. Coś się wylewa. A potem uderzył mnie ten zapach. No nie. Frank, kurwa, nie załamuj mnie. Zeszczałeś się w majty? Chłopak rozkleił się jak baba. Szlochał w niebogłosy. Taki kozak, taki kogut, a zeszczałeś się w majty? Kurwa, aż zrobię ci zdjęcie i pokażę twojej dziewczynie. Albo wiem, wrzucę ci na oś czasu na fejsie. Co? Co ty na to? Widziałem, jak wrzucasz zdjęcie z blantami, z browarami, nawet z kondonem. I co? Co z nim zrobiłeś? Wyjąłeś go już z dupy? Czy nadal tam tkwi? Błagam, czy pozwoliłem ci otworzyć mordę? Krzyknąłem, nieco mocniej przyciskając nóż, bowiem spod ostrza uwolniła się odrobina krwi, która skapnęła w postaci kilku kropel. Szybko doszedłem do siebie, bowiem znów dałem się ponieść emocjom. Niedobrze. Muszę nauczyć się nad sobą panować. Muszę panować nad czasem. Nawet teraz. Ile to już minęło? 2 minuty? 5? 10? Kurwa, znowu zajmuję się pierdołami. Słuchaj, załatwimy to szybko, jak faceci. Zadam ci jedno pytanie, a ty szczerze na nie odpowiedz. Mam nadzieję, że zrozumiałeś. Kim ty, kurwa, jesteś? Ja?
To ma być twoja odpowiedź? Ja? A co to jest ja? Tego się nauczyłeś w szkole? Nie nauczyli cię, że nie odpowiada się pytaniem na pytanie? Ja? Co ty z tym ja? Tylko ja, ja i ja. Wszędzie widzisz tylko czubek własnego nosa. Co zapamiętałeś z ostatniej lekcji matematyki? Co? No właśnie, kurwa. Co? Ja się pytam, co baranie jeden. Ja... Nie wytrzymałem. Chłopak nie zdążył się zorientować, kiedy dynamicznym ruchem wbiłem nóż prosto w jego lewy bok. Frank skulił się, klękając na jedno kolano. Ja i co to nie są odpowiedzi? Pytam po raz ostatni. Co zapamiętałeś z ostatniej lekcji matematyki? Działania Pitagorasa. Wysapał. Oż ty w dupę. Zakląłem, po czym wymierzyłem kolejny cios nożem. Tym razem w prawy bok. Jeśli już, to twierdzenie Pitagorasa, a poza tym to było omawiane w pierwszej klasie, a ty jesteś w trzeciej i powinieneś omawiać trygonometrię. Kim ty jesteś? Jestem profesor Spencer, ten, o którym napisałeś na swoim fejsie, cytuję: Spencer to jebany złamas, który mierzy fiuta pierwiastkami, a którego żona zamawiając ubrania podaje wzór na obwód walca. Pamiętasz? Chłopaka naprawdę zatkało. Nie był w stanie wykrztusić z siebie ani słowa. Wpatrywał się we mnie olbrzymimi, załzawionymi oczami. Widziałem w nich żywy strach, żywe przerażenie. Gdzie twoje poczucie humoru, co? Może wrzucisz teraz coś ciekawego na fejsa? W tym momencie usłyszałem syreny policyjne. Kurwa. Fakt, że odgłos był bardzo stłumiony, co świadczyło, że patrol jest bardzo daleko, ale mimo to muszę kończyć. Zauważyłem błysk nadziei w jego oczach. Aż szkoda, że muszę go zgasić. Dam ci twoją ostatnią lekcję w życiu. Gdziekolwiek trafisz, pamiętaj, że zawsze trafi się ktoś silniejszy od ciebie. Bez chwili zastanowienia wbiłem nóż centralnie w jego krtań. Chłopak zacharczał i zakrztusił się. Szybko wyciągnąłem ostrze i powtórzyłem tę czynność raz jeszcze. Nastolatek upadł na ziemię. Szybko wyjąłem telefon z jego kieszeni. Na szczęście nie był zabezpieczony żadnym hasłem ani wzorem. Syreny policyjne stawały się coraz głośniejsze. I jeszcze chwila. Kilka sekund. Kurwa, niedługo tu będą. Jadą od południa. Muszę zatem uciekać na północ. Trudno. Potem zawrócę.
Dobra, gotowe. Wyjmuję baterię i kartę SIM, zaś aparatem rzucam z całej siły o betonową ścianę. W tym momencie dziewczyna Franka, która zapewne zadzwoniła po policję, dostała MMS-a przedstawiającego jej chłopaka leżącego w kałuży krwi zmieszanej z jego własnymi szczylami. Tyle wystarczy. Pora się zbierać. Następnego dnia do szkoły przyjechała policja. Uznali, że coś jest na rzeczy, skoro w ciągu tygodnia zamordowano dwóch uczniów naszego liceum. Dyrektor Stonefield chodził wkurwiony jak stary Alfons, którego panienki nie wyrabiają normy. Przesłuchali już Łysego, bowiem taką ksywkę miał nasz przełożony i teraz przyszła kolej na kadrę. Przesłuchania odbywały się w czytelni. Wszyscy mieliśmy siedzieć w pokoju nauczycielskim i czekać na swoją kolej. Przychodził pan mundurowy, czytał nazwisko, a następnie dana osoba musiała się pofatygować do polowego pokoju przesłuchań. Kurwa, co za cyrk, szepnął Barney, odkładając New York Timesa. Gnojki ćpają, chleją i mordują się, a gliniarze mieszają w to szkołę. Takie życie, odpowiadam krótko. Wczoraj pewnie poszło o dziewczynę. Czemu tak sądzisz? Znasz Sarah James? No, z tego co wiem, to była chyba dziewczyną tego biednego Franka. Odpowiadam zgodnie z prawdą, bowiem cała szkoła wiedziała, że Frank i ta psiuta James są razem. Obnosili się z tym, jakby przynajmniej byli parą prezydencką. No właśnie. Podobno chwilę po tym, jak ten psychol kazał im uciekać, dostała MMS-a ze zdjęciem swego pożal się Boże chłopaka, poszlachtowanego jak świnia. Przesada. Wcale go nie poszlachtowałem. Raptem 4 ciosy, 2 w brzuch i 2 w szyję. Ale dobra, niech będzie, że poszlachtowany. Co ty opowiadasz? Aż tak? Dopytuję z udawaną ciekawością. Pewnie jakiś koleś z nią kręcił, dostał kosza i zajebał chłopaczka z zazdrości. Boże, Barney, za kogo ty uważasz dzisiejszą młodzież? Za psychopatów mordujących się o szesnastolatkę? A nie? Od tej trawy i wody im się we łbach pierdoli. No proszę, proszę. Jeszcze trochę i kupię drugi cylinder z białą maską i razem pójdziemy na łowy. We dwóch szłoby nam znacznie sprawniej.
Pan Barney Perkins, oznajmia głos funkcjonariusza, który nagle pojawił się w pokoju nauczycielskim. Życz mi powodzenia, rzucił Barney, podnosząc się z krzesła. Będę trzymał kciuki. Nie ukrywam, że zacząłem się stresować. Pierwszy raz będę miał do czynienia z policją. No może nie pierwszy, ale na pewno pierwszy raz będę przesłuchiwany w sprawie morderstwa. O co mogą mnie pytać? Na pewno o to, czy znałem ofiarę. Kurwa, wszyscy go znali. Nawet ci, którzy nie mieli z nim lekcji, go znali. Frank Stewardson był przykładem żywej patologii. Ojciec pijak, który od kilku lat przewraca się w grobie. Zachlał się, stracił przytomność i zasnął na środku trawnika. W styczniu. Nie dziwne zatem, że zamarzł. Matka alkoholiczka, do której nawet nie dotarło, że jej mąż nie żyje. Nadal myśli, że ten szlaja się gdzieś i pije. Oprócz tego dwójka rodzeństwa. 18-letnia siostra bliźniaczka, która została wywieziona za granicę w ramach akcji Handel żywym towarem. Zanim skończyła 16 lat, między jej nogami przewinęło się spokojnie tyle fajfusów, ile liczy stan Colorado. Jest jeszcze brat Stu. Stu. Co za imię. Prawie jak Stuleja. Nieważne. W każdym razie Stuleja ma już grubo po 30 i od 10 lat odsiaduje wyrok 25 lat za napad z bronią w ręku i handel narkotykami. Frank mógł być inny. Mógł odizolować się od wzorców w swojej rodzinie. Mógł skupić się na nauce. Mógł chodzić do szkoły, odrabiać lekcje, uczyć się, pójść na studia, znaleźć dobrą pracę i zarabiać niezłe pieniądze. Mógł. Niestety wybrał inaczej. Pocieszające w tym wszystkim jest to, że udało mi się uratować tę smarkulę Sarah James. Ona nie była tak naprawdę zła, tylko udawała, aby nie być odtrąconą przez środowisko, które o dziwo tak jej imponowało. W gruncie rzeczy jest inteligentną dziewczyną, którą da się naprostować i wyprowadzić na ludzi. Trzeba poświęcić jej tylko nieco więcej uwagi. Ale tym niech się zajmą już inni. Drzwi od pokoju nauczycielskiego otworzyły się, zaś do środka wszedł Barney. Blady jak ściana. Chyba coś nim wstrząsnęło, albo tak się biedak zestresował tym przesłuchaniem.
Jak? Pytam z nieukrywaną ciekawością. A jak myślisz? Odpowiada. A skąd mam wiedzieć? Mnie jeszcze nie przesłuchiwali. Chyba normalnie. To i żeś powiedział. O co cię pytali? Tak ogólnie o wszystko. Czy go uczyłem, jakim był uczniem, jaką miał opinię, czy miał z kimś na pieńku i takie tam. Czyli standardowe pytanie, jakich mogłem się spodziewać. Oglądanie całymi seriami z archiwum X czy CSI nie poszło na marne. A mówili coś o tym, kto to zrobił? Ryzykuję pytanie, chociaż uważam, że w naszej sytuacji każdy by je zadał. Nie mają pojęcia, kto to mógł być. Podobno przesłuchali Sarę i jeszcze jakichś dwóch chłopaków, którzy byli tam razem z nią, ale nie mają żadnych konkretów. W tym momencie drzwi uchyliły się ponownie, ukazując w progu wysokiego funkcjonariusza w pełnym umundurowaniu. Pan William Spencer. Podniosłem się z miejsca i ruszyłem w stronę drzwi. Teraz ty życz mi powodzenia. Rzucam z lekkim uśmiechem. Jasna sprawa. Zamykam drzwi i ruszam w kierunku czytelni na spotkanie oko w oko z przedstawicielami prawa. Będą mnie wypytywać o zamordowanego nastolatka. Będą ze mną rozmawiać jak z pedagogiem, jak z nauczycielem. Interesującym jest fakt, że będą rozmawiać z mordercą, lecz nikt nie będzie miał o tym zielonego pojęcia. Nikt oprócz mnie. Opracowanie wersji dźwiękowej dla kanału Mystery TV, Studio Lektor.pl. Czytał Jakub Rutka.